A w takim razie w drugą stronę, jakie substancje, jakie czynniki będą niszczyły błonę jelita?
No ich jest, ich jest bardzo dużo, także znaczy na pewno jest cała gama leków.
Takie, które najgorzej Pana zdaniem wpływają? Mhm. Leków, okej.
Głównie to są te niesterydowe przeciwzapalne, takie, prawda, jak tam, nie wiem, ibuprofen, aspiryna, prawda, z tej, z tej grupy.
Mhm. Strasznie popularne obecnie.
Różne jakieś tam stabilizatory, dodatki do żywności. Natomiast no, takim głównym zagrożeniem jest gluten.
Właśnie o to chciałem zapytać.
Bo gluten, czyli to białko no, zbóż, on składa się z dwóch białek.
Mhm.
Jednym z nich jest gliadyna. Ta gliadyna powoduje, że u wszystkich ludzi, nie tylko uczulonych na gluten,
Bardzo ważna informacja.
połączenia między komórkami tego nabłonka otwierają się. Ta gliadyna powoduje, że wydziela się taka substancja, która się nazywa zonuliną. Zonulina. I ta zonulina otwiera te tak zwane ścisłe połączenia i wtedy to jelito, błona, błona śluzowa staje się nieszczelna.
Mhm.
To oczywiście trwa kilka godzin, no ale jeśli człowiek się na stałe odżywia tymi produktami zawierającymi mąkę, no to przez cały czas ma nieszczelność jelit.
Dokładnie. Mhm.
I na bazie no, tego tak zwanego zespołu nieszczelnego jelita tłumaczy się powstawanie bardzo wielu chorób, które nie wiadomo skąd się biorą, tak? I, i, są, tak, i są uważane za nieuleczalne.
Nie wiem, teoretycznie nie wiadomo. Mhm. Chciałem jeszcze raz podkreślić, dlatego że bardzo, bardzo dużo osób, jak słyszy, że ma nie jeść glutenu, że on szkodzi, twierdzi, że on szkodzi tylko osobom. jeden procent, to jest, wszyscy powtarzają, jeden procent ludzi w Polsce ma uczulenie na gluten. Pan powiedział, że szkodzi wszystkim.
To znaczy jest praca naukowa, gdzie badano ludzi z celiakią, ludzi z nietolerancją glutenu, ale mniej nasiloną, i była grupa kontrolna.
Mhm. Mhm.
No, to ja rozumiem, że w grupie kontrolnej to są ci niby zdrowi, tak?
Mhm.
I we wszystkich tych trzech grupach wykazano, że gliadyna powoduje nieszczelność jelit. Oczywiście z różnym nasileniem. Z różnym nasileniem, ale również w grupie kontrolnej powodowała nieszczelność jelit.
No tak, wiadomo.
Więc ja z tego wyciągam wniosek, że zjedzenie bułki otwiera tą barierę u każdego człowieka.
Ja się z tym stu procent zgadzam, dlatego chciałem tak bardzo podkreślić, żeby osoby myślące o tym, że jak nie mają celiakii, to mogą mieć każdą ilość glutenu i to na nich nie działa negatywnie, no to nie do końca tak jest.